Z tej strony Wiki_Tiki, dzisiaj zagram sobie w Fortnite'a. Zobaczcie, on się tutaj ładuje na... Znaczy nie, w sumie już się nam naładował. No to... Błagam, nie hejtujcie mnie za mojego skina. Y, ogólnie mm, ten, my sobie zagramy y, jedną rundkę tutaj, y, zrobimy sobie domek i no. Dobieranie graczy, chociaż mam prywatny serwer, więc nie wiem, o co im biega. A pewnie będziecie to widzieć dokładnie o tak o. O tak. I believe butterfly. No Karina, czemu mnie tym zaraziłaś? Stópka puchata, stópka, stópka puchata. Na chwilę wam zasłonię ekran, bo już jakoś lepiej. O, teraz. Nie, teraz. Ideal. Nie. Dobra, zbudujmy sobie domek. Siema! Siema dziewczyno! Załatwmy, załatwmy cię. Pika, pika. To moje miasteczko, ale tutaj nic, tutaj nie musicie wiedzieć na razie co jest. My sobie zbudujemy tutaj. Tutaj domek. Tylko mam taki problem, bo nie wiem jaki domek. Dobra, taki domek jakiś. Taki, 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 taki. No ale skąd ja mam to wziąć? O, o, mam. Tylko jaki domek? Jaki domek? A może to nie będzie domek, a może coś innego zbudujemy? Mamy pół godziny. Więc no, poczekajcie chwilę, ja wybiorę. Słuchajcie, wybrałam już. Wybrałam taki o tutaj piękny zameczek. No i bierzmy się za budowanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobrze, etap ukończony. Kolejny etapik. Ja nie wiem. Zacznę budować, tak. To nie tu, nie tu. Gdzie to ma być? O. No! Klikaj się.
No dobrze. Teraz budujmy ścianki. Oj, nie jestem za dobra w to budowanie, wiecie. Dobra, widzimy się, jak już skończę to, um, ja tą część. Dobra, skończyłam i tutaj też. Czyli mamy takie coś już zrobione. I teraz trzeba postawić... No nie. Jak ja mam stąd wyjść? Halo, grota, Sezamie, otwórz się. No tak, zapomniałam, że mogę latać. Do góry! Lecimy. Proszę mi to postawić. No. Dobra, nie chcę już latać. Tu, jeden tu. Drugi też. Dobra. Teraz. Schody, tak? No dobra. Niech będzie, że teraz schody. Hop. Może się zakochałam, może jesteś świrem. No. Dobra. Bo rozpala serducho. I mogę, mogę. Mm, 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 mm. Przez cały czas. O tak. I mogę, mogę. No. Aaaa! Słuchajcie, miałam mały problemik z położeniem tego, ale bo mi się coś popsuło, ale naprawiłam. Już możemy spokojnie grać. Jeszcze przy dodatku zbudowałam już trochę. No, możemy grać. Hop, teraz małe kafeleczki, jedenaście ich jest. cztery, pięć, sześć, siedem, czekajcie, osiem, dziewięć, super. Jeden, no chodź. No. Tak. Tak, tak. Dobra, mamy to. Dobra, teraz to tu. Raz. No i hop, siup, i Wika to robi. Hop.
Hop. O tak. Ja jestem, kto jest mistrzynią? Ja jestem mistrzynią. Kto jest nubem? Ja jestem nubem. Tak. Nie on. No wreszcie. W kilku godzinach wreszcie mi się to udało. No halo. No halo. Ja bym chciała zbudować. Halo. No halo! No nie psuj mi się znowu! Wreszcie! Czyli mamy czternaście etapów, a mamy dopiero siódmy. Okej, zimno mi trochę przez ten wiatrak już, ale trudno. Chciałam ten wiatrak, nadal chcę. Chcę i mogę, mogę. No halo? A ty nie tu? Tu. Tak, ty tu, tylko moja postać na tym stoi. Co to? Co ja zrobiłam? Skradanie się. Aha. Skradam się. Cicho. Ale po co ja się skradam? No miałam już. Dobra, lecimy z tym teraz tak na szybko. Run. Tutaj, tu, hop, hop. Postawiłam. Nie postawiłam. Yy, hop. Lecimy. Nie, nie tu. To gdzie to ma być? Yy, ja nic nie robiłam. Ja to robię tak naprawdę szybko. To nie jest przyspieszone tempo ani nic. To jest bardzo szybkie budowanie. Hop. Ym, hop. Ym, co to jest? Dach. Ym, hop. Hop. I drugie. Hop. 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 I hop. Tak właśnie, tak. Hop. I hop. I hop. W dół. Ja bym chciała w dół. Tak. Ym, to jest szybko. Nie hejtować, tak? Nie hejtować. Następny poziom. Hop. Hop. W ogóle dawno temu nie grałam w Fortnite, ani w ogóle w Lego Fortnite, bo mi się bardzo długo, chyba miesiąc mi się aktualizowało. Serio. Dobra, hop, lecimy z tym cackiem.
Hop. Ogólnie wy, wybudowałam i ostatni etap nam został, więc subcio. Yy, w ogóle mówię trochę jak Hejka Tulenka. Kto w ogóle oglądał Hejka Tulenka? Ja kiedyś jak byłam mała, ale teraz już tak trochę lubię. Trochę cringe. No i zobaczcie, zrobiliśmy nasz domek. Zrobiliśmy to razem dzisiaj, każdy z nas to czemu? Otwórz drzwi. Ja mam, ja mam tam wskakiwać? No chyba se śnisz. A tu nic nie widzę. A gdzie są schody na dół? Aha, nie ma. Obsługa własnoręczna. Ui. Dobra, żart, tędy się wchodzi. Tutaj prawie nic nie widać, ale dobra, otworzę wszystkie drzwi, żeby było cokolwiek widać. No, ktoś polubił mi film. Ja pierwsza. Znaczy ten. No, ten dom chyba nie chce mnie tam wpuścić, wiecie? No dobra, ledwo co tu widać, ale zobaczcie. Oto efekt końcowy. Dobra, ogólnie to na tyle. Powiedziałam, że zbudujemy jeden domek i kończymy, więc pa, bo mi tata przyszedł.